A tu jest taka ciekawostka. W tych ładnych krzaczkach po prawej stronie jest schowany słup, kurwa, betonowy. I tylko czeka na to, aby go ktoś uwadził. Chociaż wygląda tak, jakby już strzała dostał z jednego. Ktoś se jedzie, trze se po krzakach, bo krzaki niegroźne, a w krzakach taka niespodzianka potem. I tu jeszcze jedno ciekawe miejsce z krzaczkiem. Drzewko, dobry zakręt w prawo. Potem już B bajka. To jest drzewko, wystaje trochę. Ale z ładowarką wlazło, to i koparka wyjdzie. Tu jest mocny zakręt w prawo i nie wiem, po chuj ten słup tu stoi. Pewnie. Dawaj tym Peugeotem, dawaj, bo nie ma czasu.
Nie lubię tego dźwięku, ale co zrobić? Dobra, to już jesteśmy w chałupie.